Druga część relacji z dzisiejszych zawodów. Na razie zakończyliśmy to, co było oczywiście każdym naszym porządkiem, czyli sesję treningową. Rozpoczęliśmy także serię próbną, która na razie pokazuje już od początku, że te warunki wietrzne dzisiaj naprawdę mogą zawodnikom <clears throat> zdecydowanie pomagać. Już w pierwszej grupie Eetu Nousiainen, jeden z fińskich zawodników, uzyskał prawie wynik równy rekordowi skoczni. Zabrakło raptem pół metra, by ten rekord wyrównać, a więc to tylko pokazuje, że te warunki dzisiaj rzeczywiście mogą tutaj namieszać, ale przez to też i przynieść wiele emocji, bo wiemy, że im te warunki bardziej sprzyjające, tym te odległości ciekawsze, no i rzeczywiście wtedy ta rywalizacja nabiera rumieńców. Także na razie zapowiada się bardzo ciekawie to wszystko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać jeszcze przez te dwie grupy serii próbnej. Później oczywiście zobaczymy, jak te warunki przełożą się na rywalizację w konkursie, bo w konkursie przeważnie ten poziom jest jeszcze wyższy, więc niewykluczone, że skoro w serii próbnej będzie się działo, no to tym bardziej w konkursie tych emocji powinno rzeczywiście nie zabraknąć. Po dwóch grupach serii próbnej na razie na prowadzeniu właśnie Finowie, dzięki głównie oczywiście Nousiainenowi. Drugie miejsce Czechów, trzecia póki co jest Norwegia, która jest tutaj cały czas w roli gospodarza. Od początku tego turnieju RAW AIR to Norwegowie są tymi, którzy teoretycznie obiekty powinni znać najlepiej. Na razie jakoś im to wychodzi, bo na razie przewożą stawce w klasyfikacji turnieju. Czwarte miejsce Kazachów i Estończyków na razie w tej serii próbnej, potem piąte miejsce dla Polaków przez słabszy trochę skok Dawida. Szóste miejsce Francji i Kanady, później Rosjanie, Szwajcarzy i Słoweńcy. Z tym, że trzy ostatnie ekipy miały już swoje słabsze momenty, więc te ekipy muszą już liczyć na błędy rywali. Oni sami nie wystarczą, że oni się zdeterminują. Jeszcze rywal musi dopomóc, żeby oni ewentualnie swoje pozycje mogli poprawić. Przed nami grupa trzecia tej serii próbnej. Ponownie Kazachowie z Estończykami na początku. Konkretnie Luka Mendes, drużyna czwarta po dwóch grupach. Po trzech grupach niewiele się zmieni. Luka Mendes skoczy co prawda dobrze, ale no też niewiele się w związku z tym zmieni, no bo skoro skok w miarę udany, no to nie mogą zbyt wiele stracić ani zyskać. sto trzydzieści metrów, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. No na razie oczywiście prowadzenie. Zobaczymy, czy to będzie czwarte miejsce, czy jednak niższe, bo ten skok jest takim trochę przeciętniakiem, ale z drugiej strony solidnym przeciętniakiem. Drużyna Finów. I kolejny świetny skok w drużynie, tym razem Janne Happonen. sto trzydzieści sześć i pół, a więc kolejna świetna próba. Noty też bardzo wysokie, ale to klasyka na tej skoczni, że zawodnicy jak lądują poza sto trzydziestym metrem, to najczęściej w pięknym stylu i znowu to się potwierdza. Teraz Happonen sto trzydzieści sześć i pół dostał dwie dwudziestki, dwie noty po dziewiętnaście i pół punktu. No i drużyna wyraźnie prowadzi prawie trzydzieści punktów przed ekipą Kazachów i Estończyków, ale to nie dziwi. To nie dziwi, bo przecież różnica była widoczna, kiedy porównywaliśmy odległości.
obu ekip. Teraz Szwajcarzy. No tutaj też lepsza próba. Luka Egloff sto trzydzieści trzy i pół, noty dziewiętnastki, a więc kolejny przebłysk u Szwajcarów. Najpierw Payer, teraz Egloff. No poza Peterem rzeczywiście tutaj u Szwajcarów też nie jest tak źle. Ekipa Francji i Kanady tymczasem. Mackenzie Boyd Klaus. Drużyna była szósta teraz. No może będzie awans o jedno miejsce. sto trzydzieści cztery i pół metra. Noty dziewiętnastki. No jest szansa na piąte miejsce, bo tutaj skok niezły. Drużyna przegrywa co prawda z Kazachami i Estończykami o dwa i trzy dziesiąte, ale to nie z nimi walczą o piąte miejsce, z inną ekipą, ale o tym za chwilę. Na razie drużyna Rosji, która walczy o utrzymanie siódmej pozycji. Jak zajmowali po dwóch grupach. Michał Maksymoczkin, no nie zawiedzie. Skacze pięknie, no byłby rekordzistą skoczni, gdyby ustał ten skok, no ale nie ustał, no zdarza się. sto trzydzieści osiem i pół metra, błąd wybaczony, no bo no bo odległość oczywiście piękna, daleka. Był, smakowało tutaj <laughs> rekordem skoczni, pachniało tym rekordem, no ale niestety podobnie jak Wasiliew, on także nie ustaje skoku. Drużyna jest dwanaście punktów przed Szwajcarią, ale tylko dzięki temu, że ten skok był na tak wysokim poziomie. Ehm, Teraz drużyna Czech. Wojciech Sztursa, Czesi po dwóch grupach tutaj sobie na drugim miejscu, po trzech nadal będą deptać po piętach Finom. Wojciech Sztursa sto trzydzieści siedem i pół metra. Noty trzy po dziewiętnaście i pół, dwie dziewiętnastki. No i drużyna na drugim miejscu. cztery punkty straty do Finów. Strata nieduża, ale jednak Finowie cały czas się bronią z tym prowadzeniem w tej serii próbnej. Teraz Słowenia. No, fatalna wpadka oczywiście Domena Prevca tutaj yy, przekreśla Słoweńców w kontekście serii próbnej, żeby tutaj zagrali jakieś czołowe role. Lovro Kos skacze dobrze akurat. sto trzydzieści i pół. Pierwszy przebłysk Słoweńców, bo i Domen, i Peter Prevc bez błysku, teraz dobrze Lovro Kos. Ale wyraźna strata do, do Szwajcarów, bo tu jednak strata ponad sześćdziesięciopunktowa. No i drużyna Polski. No właśnie Polacy walczą tutaj o piąte miejsce w tym momencie. Trudna misja, bo Kuba Wolny nie może mieć wpadki. Nie może pozwolić sobie na tyle, co pozwoli sobie Dawid. Jest czysty skok i to będzie. A kwintesencja tych na skoczni sto trzydzieści osiem i pół metra, o pół metra poprawiony rekord obiektu. A więc to, co mówiliśmy, stało się faktem, że przy tych warunkach może zadziać i to się stało. Już w serii próbnej mamy poprawiony rekord obiektu. Także no, widać od razu, że w związku z tym będzie trzeba zacierać ręce przed konkursem, bo tam <laughs> tych rekordów może być więcej. Jest to bardzo możliwe, bo tam już ta, ta determinacja będzie jeszcze większa u zawodników. Determinacja do tej walki o każdy metr. Tutaj Kuba Wolny pokazuje, że można, że można tu pięknie skoczyć poza rozmiar skoczni. sto trzydzieści osiem i pół metra. Noty od sędziów też wysokie, bo dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, więc taki jakby skoczył dwa metry bliżej, więc tutaj dużo na tym nie stracił, wręcz, wręcz przeciwnie, nawet zyskał te dwa metry, prawda, w tej sytuacji. Polska na trzecim miejscu, ale ważne, że wracamy, że wracamy po tej wpadce Dawida do właściwej gry. Jesteśmy prawie trzynaście punktów przed Kazachami i Estończykami. No i pytanie, czy Norwegia nas wyprzedzi? Bo nie będą mieli łatwo Norwegowie, żeby tego dokonać. Norwegia, konkretnie Johan Roman Evensen. Johan Roman Evensen jest słabszy wśród Norwegów zazwyczaj. No i tutaj też troszkę słabiej od Kuby Wolnego. sto trzydzieści trzy metry, noty dziewiętnastki, Norwegia czwarta, za Polską. Czyli zgodnie z przewidywaniami, że będzie ciężko Norwegom, no to, no to nie podołali. Chociaż skaczą równo Norwegowie, tylko na razie po prostu bez przebłysku, no bo nikt nie skoczył powyżej stu trzydziestu pięciu metrów, a to jest ten niedosyt w drużynie. A więc po trzech grupach w tej serii próbnej na czele cały czas Finowie, druga drużyna czeska, na trzecim miejscu Polacy z liderem Kubą Wolnym na czele. Eee, czwarta Norwegia, piąte miejsce Kazachów i Estończyków, później Francja z Kanadą, <clears throat> no a potem ekipy dużo słabsze, czyli Rosja, Szwajcaria i Słowenia. Czeka nas walka o miejsce siódme między Rosją a Szwajcarią, bo tu różnica trochę stopniała do dwunastu punktów, ale wydaje się, że Rosja może się wybronić, bo Sandrejew i Simon Ammann to podobni zawodnicy w tym turnieju. E, dziewiąta Słowenia, która raczej nie ma szansy na poprawienie swojej pozycji, ale może walczyć o czterysta punktów za cztery skoki, a to też zawsze jakaś pociecha. Została ostatnia grupa w tej serii próbnej. Kazachowie z Estończykami, Sabyrzan Muminow. Drużyna na piątym miejscu, no spadli, ale zasłużenie, bo przecież świetnie skoczył Kuba Wolny. Sabyrzan Muminow sto trzydzieści dwa i pół metra, noty po dziewiętnaście i pół. Na pewno drużyna utrzyma się w czołowej piątce, szóstce. Tego mogą być pewni. Pytanie tylko, czy to będzie miejsce piąte czy szóste w tej sytuacji. Ekipa Finów. Janne Ahonen. Finowie na razie bezbłędni, ale Ahonen jakoś niekoniecznie. Ahonen z kłopotami osiąga sto dwadzieścia cztery metry tylko. Noty po osiemnaście i pół punktu, a więc wpadka u Finów, ale, ale nie rażąca, no bo chociaż ten skok ustał na pocieszenie, więc tylko lekki niepokój może być ewentualnie w drużynie. Eee, ekipa Szwajcarów, Simon Ammann, Simon Ammann ponad sto trzydzieści, sto trzydzieści trzy i pół, noty dziewiętnaście, no to z Andrzejem będzie potrzebował sto trzydzieści mniej więcej, by spokojnie utrzymać te miejsce Rosjan. Bez względu, wtedy nie trzeba, nie będzie musiał patrzeć na noty, czy będą osiemnastki czy dziewiętnastki, bo i tak yy, yy, odległość będzie wystarczająca. Teraz ekipa Francji i Kanady. Vincent de Comsevoix, sto trzydzieści cztery metry, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół. Dzięki tym notom ekipa Francji i Kanady wyprzedza minimalnie ekipę Kazachów i Estończyków o dziewięć dziesiątych punktu. A więc Francja z Kanadą na pociesznym piątym miejscu będzie w serii próbnej prawdopodobnie. Strata prawie dziewięciu punktów do Finów, do Finów. A teraz Rosjanie. I ta walka o siódme miejsce, którą powinni Rosjanie wygrać. Sandriejew.
No chyba, tak jak mówiliśmy, około stu trzydziestu metrów. Tak jest. sto trzydzieści pięć metrów Sandrejewa, noty dziewiętnastki, no i Rosja na czwartym miejscu. Prawie piętnaście punktów przed Szwajcarią, także tutaj triumf Rosjan w tym mini takim wyścigu o siódme miejsce zakończony sukcesem dla Rosjan. Drużyna Czech tymczasem szansa na, szansa na prowadzenie oczywiście wskutek wpadki Ahonena. Koudelka skacze lepiej i Czesi na prowadzeniu. sto trzydzieści dwa metry, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście. Czesi prowadzą o trzynaście i siedem dziesiątych. No u nich nie było wpadki, stąd są lepsi. Ale Polacy raczej nie wygrają serii próbnej, będą walczyć bardziej o to trzecie miejsce. Eee, Słowenia. W ekipie Słowenii Jacques Mogel uratuje wynik drużyny, bo będzie ponad czterysta punktów za cztery skoki. Jacques Mogel sto trzydzieści pięć i pół. Noty dziewiętnastki. Miejsce ostatnie, no ale nota czterysta szesnaście i siedem. Także jest delikatna nutka optymizmu. No i drużyna Polski. W naszej drużynie oczywiście Kamil Stoch w tej ostatniej grupie. No i też liczymy, że Kamil nie zawiedzie zbytnio naszych oczekiwań, że tu zacznie z dobrego poziomu. Tak też się dzieje. Kamil uzyskuje sto trzydzieści pięć metrów, noty po dziewiętnaście i pół. Dzięki tym notom minimalnie, no może nie do końca minimalnie, pokonujemy Finów o siedem i siedem dziesiątych punktu i na pewno zajmiemy miejsce w trójce w tej serii próbnej. Kamil szósty indywidualnie, trochę gorszy wynik od Piotra Żyły, ale też jedna z lepszych prób. sześć punktów przegraliśmy z Czechami. No i teraz Norwegowie, którzy walczą o trzecie miejsce w tym momencie. Anders Fannemel powietrze ambitnie, no zobaczymy, czy to wystarczy. No nie, sto trzydzieści sto trzydzieści cztery i pół metra, zabrakło trochę not sędziowskich, bo noty tylko najwyżej dziewiętnastki i Norwegia przez to czwarta. Jedna dziesiąta punktu na korzyść drużyny fińskiej. No widzimy, zabrakło pół punktu od sędziów, żeby Norwegia wyprzedziła Finów w tej serii próbnej. A więc Finowie mimo wpadki Ahonena zajęła trzecie miejsce w serii próbnej, co w konkursie raczej będzie niemożliwe, by, by mimo słabego, słabszego skoku zająć miejsce w trójce. E, drużyna Czech na prowadzeniu w serii próbnej, druga Polska, trzecia Finlandia. Tak się kończy seria próbna. Indywidualnie najlepszy Kuba Wolny ze wszystkich zawodników. Pamiętamy, Kuba jest tutaj nowym rekordzistą skoczni. sto trzydzieści osiem i pół metra. E, czwarta Norwegia, no ale Norwegowie od początku pokazują, że będą groźni. Mimo wszystko. Piąte miejsce Francji i Kanady. Mm, szóste miejsce Kazachów i Estończyków. Siódma Rosja. Ósma Szwajcaria. No i ostatnia oczywiście Słowenia, ale no właśnie. Jeśli Becia sobie się poprawią, no to wtedy Słowenia będzie znowu groźna. Więc też trzeba mieć to na uwadze. U Szwajcarów też tylko jeden zawodnik słabszy. Gorzej u Rosjan, bo tutaj trzy próby takie nie do końca udane.
Ehm, także no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. U nas brakuje stabilności Dawida Kubackiego, żeby Dawid wrócił na swój poziom. Miejmy nadzieję, że w konkursie Dawid się już odnajdzie. Przed nami zawody, a tutaj już nowe rozdanie. No i oczywiście przede wszystkim mamy nadzieję nowa również dawka emocji. Zaczynamy. Pierwszą grupę serii konkursowej otwiera nam ekipa Kazachów i Estończyków, tak jak w serii próbnej. Siergiej Tkaczenko. No i otwarcie solidne. sto trzydzieści dwa metry, podobnie jak w serii próbnej chyba z tym wynikiem. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Jest na razie oczywiście prowadzenie. Drużyna Finów tymczasem. W serii próbnej miał chyba drugi wynik indywidualny. Teraz trochę słabiej, ale też nie zawodzi. sto trzydzieści dwa i pół, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Czasem lepszy taki skok niż, niż dążyć do, prób, do serii próbnej, a skończyć się upadkiem. Wtedy straty punktowe byłyby bardziej dotkliwe. A tak tylko tam kilka punktów uciekło w stosunku do serii próbnej. Szwajcaria i Dominik Peter. No Dominik Peter nadal kłopoty, ale już mniejsze niż w serii próbnej. Tam były, tam było sto cztery i pół metra, teraz sto dwadzieścia jeden i pół. Noty po osiemnaście i pół punktu. Ostatnie miejsce, no ale straty tym razem już mniejsze niż w serii próbnej. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis w tej pierwszej grupie. Roman Lamy-Chappuis, piękny skok Francuza. sto trzydzieści pięć i pół, noty dziewiętnastki, więc najdłuższy skok na razie tej grupy. Noty też solidne, no i drużyna wysuwa się na prowadzenie o cztery i dziewięć dziesiątych punktu przed Finlandią. Tymczasem drużyna Rosji. <clears throat> W drużynie Rosji Jewgenij Klimow. No zobaczymy, co Klimow pokaże. Klimow, yy, tak jak w serii próbnej, czyli troszkę poza punkt konstrukcyjny. sto dwadzieścia osiem i pół. Metr bliżej niż w serii próbnej. Noty dziewiętnastki, no i daje to czwarte miejsce. czternaście punktów przed Szwajcarią w tym momencie. czternaście i jedna dziesiąta dokładnie. Numer szósty to drużyna czeska, a więc Wiktor Polaszek w tej grupie. Tak tutaj na marginesie. No i Polaszek solidnie. Solidnie, pięknie przede wszystkim. sto trzydzieści siedem i pół. Nawiązuje do Nousiainena serii próbnej. Noty też dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Czesi obejmują prowadzenie. cztery i jedna dziesiąta przed Francją i Kanadą. Finowie na trzecim miejscu, dziewięć punktów straty do Czechów. Dokładnie pięć metrów straty. No i teraz Słowenia. Uuu, i Peter Prevc nadal z kłopotami.
sto dwadzieścia jeden. A więc <clears throat> tak jak w serii próbnej Szwajcarzy i Słoweńcy najsłabsi będą po tej pierwszej wymianie ciosów. sto dwadzieścia jeden metrów Petera Prevca, natomiast nieco wyższy no to Dominika Petera. Stąd Słowenia na razie o sześć dziesiątych punktu przed Szwajcarią. No, czyli bez większych zmian. Obie ekipy na razie w trudnej sytuacji. Drużyna Polski. Piotrek Żyła. Trochę lepiej, ale gorzej niż w serii próbnej. sto trzydzieści i pół metra. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół. W serii próbnej było sześć metrów więcej i noty wyższe. Miejsce piąte dla Polski. Czyli dobrze i źle. Miejsce piąte, niewielka strata do, do podium na razie, no ale jeszcze Norwegowie pozostali. A w ekipie norweskiej Daniel Andre Tande. No i zobaczymy, jakie będzie otwarcie Norwegów tutaj. Daniel Andre Tande na progu jako tako. Zobaczymy, jak przełoży się to na odległość. Kapitalnie! No proszę. I mamy rekord skoczni. Już Kuba Wolny rekordu nie ma. Daniel Andre Tande sto trzydzieści dziewięć metrów. No i jeśli takie otwarcie <laughs> fundują nam Norwegowie, no to pytanie, czy oni to utrzymają w związku z tym, co tu się wydarzyło. Trondheim, Trondheim sto trzydzieści dziewięć metrów. Jeszcze raz tutaj. sto trzydzieści dziewięć metrów Daniela Andre Tandego. No niesamowity wyczyn tutaj naszego zawodnika. Uuu, patrzymy uważnie, co tutaj się może wydarzyć, jeśli w ogóle coś się może tu wydarzyć. Daniel Andre Tande sto trzydzieści dziewięć. Fenomenalny skok norweskiego zawodnika. <clears throat> Noty od sędziów oczywiście wysokie, rzędu dwudziestu, dziewiętnastu i pół punktu. No i Norwegia wysunęła się na prowadzenie o cztery i dwie dziesiąte punktu, ależ piekielnie mocno otwarcie Norwegów na początek konkursu. Mówiliśmy o tym, że może być wyższy poziom i na razie Norwegowie bynajmniej pokazują, że nasze słowa nie były takie do końca na wyrost. Norwegia na prowadzeniu, drugie miejsce Czechów, trzecie miejsce Francji i Kanady, a czwarta Finlandia traci trzynaście punktów do Norwegów. Piąte miejsce Kazachów i Estończyków, szósta Polska. My tracimy do Norwegów na razie prawie osiemnaście punktów. Siódma Rosja, potem Słowenia i Szwajcaria. Dwie ostatnie ekipy będą walczyć o miejsce ósme prawdopodobnie, o wejście do serii finałowej. Faworytem Słowenia na przełomie całego turnieju, no ale Szwajcarzy wygrali w serii próbnej te starcie ze Słowenią. Więc zdania są na pewno podzielone. Przed nami druga grupa, a konkretnie Kazachowie z Estończykami, w tym przypadku Artti Aigro. Drużyna piąta po pierwszej grupie. Po drugiej nadal może być tak wysoko. Artti Aigro sto trzydzieści pięć metrów. sto trzydzieści pięć, noty dziewiętnastki, na razie prowadzenie. Być może drużyna troszkę zyska tym razem. Finowie mają trudną misję. Harioli Drużyna była niewiele lepsza od Kazachów i Estończyków. Teraz Harri Olli nie zawodzi, a więc Finowie nadal będą lepsi, ale proszę zobaczyć odległość. Harri Olli sto trzydzieści dziewięć. Wyrównany rekord skoczni. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu, brawo. Prowadzenie o siedem punktów teraz przed Kazachami i Estończykami. trzy punkty mniej od sędziów miał niż Daniel André Tande, ale też sama odległość. Drużyna Szwajcarów. Walka za miejsce ósme. Kilian takie w serii próbnej. sto trzydzieści, trzydzieści pięć metrów. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Na razie miejsce oczywiście ostatnie. dwadzieścia punktów za Kazachami i Estończykami. Teraz drużyna Kanady. Drużyna była trzecia, teraz może stracić to trzecie miejsce przez świetny występ Harry'ego Oliego. Ale widzimy, że Soukup też nie rezygnuje. sto trzydzieści siedem i pół, noty piętnaście i pół punktu i sprowadzenie. Punkty siedemdziesiątych przed. Jest tutaj Francja z Kanadą. Kościoła Rosji tymczasem. Dmitrij Wasiliew. Rosja po pierwszej grupie na siódmym miejscu. Utrzyma drużynę, bo tym razem wpadki nie będzie miał w postaci upadku. sto trzydzieści trzy metry, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Kosz upadku siódme miejsce będzie i jedenaście punktów Rosja przed Szwajcarią. Tymczasem drużyna Czech. Czesi przegrywają tylko z Norwegią po pierwszej grupie. Czesmir Koziszek. W tej drugiej grupie teraz. Koziszek przegrywa batalię o pierwsze miejsce teraz. sto trzydzieści cztery metry, też nieco niższe noty, bo lądowanie było trochę mniej pewne. Noty osiemnaście, osiemnaście i pół, trzecie miejsce Czechów. Półtora punktu za Finlandią. A więc Francja z Kanadą, Finlandia i Czechy. Taka czołowa trójka. A teraz Słowenia. Ekipa Słowenii, Domen Prevc. Słowenia, pamiętamy, od Szwajcarów była lepsza nieznacznie, ale Domen Prevc, tak jak i Dominik Peter, lepszy niż w serii próbnej. sto trzydzieści pięć metrów Domena. Noty średnio po dziewiętnaście i pół punktu. Napływ Szwajcarów na razie odsunięty. Szwajcaria cały czas przegrywa ze Słowenią, tym razem już o punkt i sześćdziesiątych, czyli o punkt więcej traci teraz Szwajcaria niż, niż traciła. W tej grupie Słowenia górą o punkt. No i drużyna Polski. Dawid Kubacki. No i mamy nadzieję, że Dawid się poprawi w stosunku do serii próbnej, kiedy miał sto dwadzieścia sześć i pół metra. Teraz niestety podobnie. sto dwadzieścia siedem, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, szóste miejsce za Rosją jesteśmy dopiero. I tuż przed Słowenią, Szwajcarią. Jesteśmy zagrożeni nawet brakiem w tej sytuacji.
Będzie potrzebny kup próbnej. Norwegia tymczasem. Czy broni pierwsze miejsce? Johan André Forfang przed tą misją. Forfang na spokojnie, ale z upadkiem, a więc Norwegia spada na piąte miejsce. sto trzydzieści osiem metrów. Dramaturgii ciąg dalszy, można powiedzieć. Forfang chciał dobrze, ale skończył upadkiem i Norwegia spada na piąte miejsce, tracąc już w tej chwili, chwili siedemnaście punktów do Francji i Kanady. Niesamowity pech Norwega. Francja z Kanadą na prowadzeniu. Finlandia na drugim miejscu, trzecie miejsce Czechów. Potem Kazachowie ze Estończykami. Norwegia. W tej grupie Norwegowie przegrali z Polakami, co ciekawe. Szósta Rosja, siódma Polska, ósma Słowenia, dziewiąta Szwajcaria. Ta walka zaczyna nabierać rumieńców, dlatego bądźcie z nami, bo tych emocji na pewno będzie jeszcze sporo.